I witam jeszcze raz. Ja, kochani, to powiem wam, że jeszcze będę starał się popracować nad trybem nocnym. W tym telefonie Samsung mam bardzo piękny tryb nocny. I tak myślałem właśnie, że mógłbym takie diody, bo nie wiem, jak tutaj będzie tryb nocny wyglądał, ale wydaje mi się, że będzie podobnie jak w telefonie. Natomiast jeśli by był taki wymagający diod podświetlających, to jeszcze mam w planie tutaj zainstalować takie większe diody o większym zasięgu do widoków w ultrafiolecie lub w podczerwieni, coś w tym rodzaju. I dzięki temu w nocy będzie dobrze widać. Tylko na razie jeszcze nie wiem, muszę się zorientować po prostu, jak to będzie widać, bo jeszcze nie sprawdzałem. No, tylko teraz nie mógłbym sobie na to pozwolić, ale tam w przyszłości zamierzam, w najbliższej przyszłości, zainstalować sobie diody do trybu nocnego. Chyba że będą te kamery, ta kamera będzie widziała w nocy, tak jak telefon widzi. No, taki mam właśnie plan zrobić na ekstra super, żeby było super bezpiecznie. Bo o różnych porach nieraz wracam, nieraz dość późno wracam. Zależy, jaki kurs mam. No. No to hejka, kochani, pozdrawiam was serdecznie. Hej, pa.